Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w G T A podróbkę.
Szpitala wysyła do szpitala, w którym się teraz znajduje. Ten szpital posiada trzy sale operacyjne i w zasadzie obsługuje około ośmiu milionów mieszkańców.
Zobaczcie, mamy furę. Tutaj mamy drzwi, możemy wsiąść. Zobaczycie, czym na koniec polecimy.
Jestem osobą bardzo zaangażowaną w temat Afryce, jestem też profesorką doktorem więc chciałabym zapytać, jak, jak pozyskuje pomoc tutaj w Afryce?
Zobaczycie, czy samolotem, czy helikopterem. Jedziemy teraz po czołga na razie.
I jaki sprzęt udało się panu zabrać i dostarczyć Kamerunie?
Oj. Ze sprintem.
Znaczy, dzięki ogromnej pomocy ojca Adama Szustaka, dzięki ogromnej pomocy Fundacji Mala, w zasadzie za pół miliona złotych przekazaliśmy sprzęt medyczny do szpitali w Ugandzie.
I niech, i pozdrawiamy wszystkich widzów i niech ktoś kliknie suba.
To, że oni operują teraz tutaj w szpitali, to, że operują w urządzeniu, to jest kwestia wiertarek położonych na wiertarki, to jedna z szpitala, który do sali medyczne, do sali płytki, dzięki darowiznom wielu szpitali w Polsce.
Bo mamy siedem subskrybentów prawie, a potrzebujemy milion.
Myśmy przywieźli teraz około sprzęt medyczny na około tysiąc pięćset zabiegów operacyjnych.
Patrzcie, mamy czołga. Idziemy po niego szybko.
To jest oczywiście nic, bo oni to są w stanie w ciągu trzech miesięcy wykonać, no ale tysiąc pięćset ludzi będzie zoperowanych, będzie chodziło, będzie mogło wrócić do domu.
Skaczemy, dobra. I jedziemy. Zmieniamy kamerkę.
Wiem, że dziś trudno jest w to uwierzyć.
Dobra.
Gdybym tej wiertarki sam nie widział na oczy, też pewnie bym nie uwierzył, że można operować wiertarką ze sklepu. Nie będę już tam się bawił w poksuwę teraz, ale, ale tak tutaj naprawdę sytuacja wygląda.
Wiecie, że są tutaj nawet rowery? Później sobie przesiądziemy się na rower, jak zobaczymy.
Tam jest się łóżko, które jest to teraz w chwili obecnej jest popularny, ale sytuacja w Ugandzie, sytuacja medyczna jest no, tragiczna i po pandemii COVID, czy w trakcie pandemii COVID i jeszcze ta, ten wybuch wulkanu, to sytuacja się pogorszyła.
Przed czołgiem. O! Widzieliście? Tam jechał. Nie zdążymy już. Dobra, jedziemy. Czołgiem.
Panie doktorze, pięknie dziękujemy za wszystko, co pan robi.
Bartłomiej, Bartłomiej Osadnik, Grupa Afrykowa.
Mamy całe H P.
Sama też mam to doświadczenie w Kamerunie, w niedoskonałym szpitalu afrykańskim.
Dobra, jedziemy. O, tam jedzie rower.
Pomagamy, jeżeli możemy, tym bardziej, że tutaj ta pomoc finansowa w naszym, w naszych, w naszym kraju wygląda inaczej niż w Afryce.
I to jest potrzebne. Bo na rowerze jesteśmy nieśmiertelni.
Rzeczywiście tam możemy zdziałać wiele, wiele więcej.
Szanowni Państwo, jest w studiu w kulisach ruch i dzieje się bardzo dużo.
Poczekajcie, bo mi się wsiadło tutaj.
Za chwilę rodzinne spotkanie.
No co jest?
Proszę sobie wyobrazić, pani Urszula i pan Andrzej, Andrzej Mogielnicki, ten Mogielnicki, który był znanym tekściarzem wielu, wielu lat, sześćdziesiąt osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa.
Dobra, jedziemy czołgiem. Gdzie by tu zaparkować tego czołga, żeby już nie miał?
Grzegorz Zielony napisał. A poza tym jeszcze coś interesującego.
Panie, no tak, mamy fantastyczne spotkanie ojca
No właśnie.
Dobra, jedziemy po coś latającego, fajnego.
Borys Jaworski i córkami. To będzie bardzo proste.
A matko, córko.
Bardzo.
Auto, widzieliście?
Mhm.
Wybuchło. Człowieka przejechaliśmy, widzieliście?
Proszę napisał mniej niż
Drugiego. Auto.
Kim jest Andrzej Mogielnicki i co robi ręką
Szybko. Potrzebujemy tego helikoptera. Zobaczcie, nawet możemy strzelać w niebie.
Agnieszka Pilaszewska z córką Anią i Borys z córką Mirą.
I takie jakby pociąg leci.
Oni
I niech ktoś kliknie jeszcze lajka. Widzicie tam? To będziemy tym lecieć. Tym będziemy właśnie lecieć. Tylko musimy helikopter gdzieś dać. Znaczy e, czołga. O, jest. Dobra. I lecimy. Się odpala.
Każdy ma swoje grzeszki.
I zobaczcie, możemy lecieć. Lecimy poza mapkę.
Majonez dekoracyjny w miarę. Niezmienny.
I potem wylądujemy i zobaczycie, co się stanie.
Może zmienić wszystko. Kanapkę. Pyszne dzieło sztuki. Szybkie danie.
Dobra, lecimy.
Może zmienić prawdziwą ucztę.
To będzie trochę tak długo, więc
A kilka zwykłych składników.
yy, jak zobaczycie taką trawę, yy, taką yy, prostą, to znaczy, że zaraz jesteśmy.
Oryginalna receptura, wysokiej jakości składniki i ten sam wynik smaku. Majonez dekoracyjny w miarę.
Już widać. Dobra, jesteśmy.
Niezmiennie inspiruje smaki.
Zaraz poza światem.
Poczuj okazję zero.
I możemy nawet nim strzelać, bo to jest wojskowy.
Kup wygodny smartfon, na przykład Xiaomi Redmi Note dziewięć T pięć G z trzema ratami za zero złotych, a do tego odbierz nawet trzy razy więcej gigabajtów dla Zapraszamy do salonów lub orange kropka p l.
I zobaczcie, nawet mamy morze. Nawet mamy morze, zobaczcie.
Piekarnik Dual Cook Flex.
Lądujemy pomału.
Zielone drzwi dla wygody.
Szybciej.
Dla wygody.
Leci szybciej, nie?
Piecz parową i piekarniku Samsung.
Leci szybciej. Zobaczcie, możemy strzelać. Tylko nam się oczywiście tutaj ten czerwony pasek, jak się zapełni cały, to już nie możemy strzelać, a potem się taki robi szary pasek.
Ile masz na koncie? A dokładnie
Zaraz jesteśmy na miejscu.
które teraz możesz zobaczyć w jednej aplikacji Santander Mobile.
Jak ja dawno w tego G T A nie grałem, dlatego nie pamiętam, ile kilometrów trzeba polecieć przez tą wodę.
Łatwiej planować wydatki, gdy masz konto w jednym miejscu. Santander Bank Polska. Bank, jaki chcesz.
Dobra, lądujemy na morze. Zobaczycie, co się stanie. Zginęliśmy. Zobaczcie, nie ma nas. Nigdzie. Do widzenia. My się żegnamy. Do widzenia. Pa, pa.